Prezentuję gołąbka na aukcję o numerze pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. Ojciec tego gołąbka wywodzi się z parowania z Tomkiem Rumińskim na drugiego asa Polskie na e, moją samicę Lady Sun pięćdziesiąt cztery szesnaście. U, do, u dołu matka, tak samo drugi as Polskie Tomka Rumińskiego, parowane na pięćdziesiąt cztery szesnaście e, na matkę. To jest mocny imbret, syn na córkę. Przy okazji pozdrawiam Tomka Rumińskiego.
Dokładnie.
Go, gołąbek o takiej prezentacji.
Czyli z jednej strony mamy Lady Sun
I z drugiej strony tak samo.
i z drugiej tak samo, co dodatkowo jeszcze była parowana tą drugą samicę Polski od Tomka Rumińskiego.
I, tak. Tak, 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 tak.
A co było powodem, że pan zdecydował na łączenie wspólne z Tomkiem?
No w sumie <laughs> głównym powodem do drugiego as Polski na olimpiadzie był. To w sumie to powód był, a później jak jechaliśmy tam przy zbieraniu gołębi na wystawy, żeśmy w sumie się zapoznali i postanowiliśmy sparować, nie? Po obejrzeniu gołębi on moje zobaczył, ja jego i to super gołębie w budowie i, i mówi super lecą i żeśmy postanowili sparować, nie?
Czyli to było jakby wspólne łączenie i pan ma i córkę, i syna.
Tak, tak. To jest w sumie syn na córkę, mocny imbret, nie?
Dokładnie. Także zapraszamy was.
Także zapraszamy.